Ja dzisiaj gramy se w rodzinkę, wy chyba wiecie, o co mi chodzi. No to będziemy <laughs> małym czy mamą, dobra, albo ojcem, bo ja jestem mamą, dostajemy 200 chyba dolców.
No, no.
Ładna jestem.
No, no.
Ta wyjdziemy z domku. Jak coś to możecie wpadać do RR. Już wam to mówię któryś raz, ale wbijajcie.
No ja mu to zapłacę, wiesz.
Teraz se weźmiemy...
Ja dostanę teraz pieniądze, to zaraz ten zamknięcie banku, ja mu pieniądze ode mnie przyspieszone.
Co? Kto to?
I żadnego chleba z nim nie robię. Ale ktoś przychodzi, tu my chcieli kiedyś mu dać pieniądze, to wiedział, że ktoś tam pojechał po pieniądze, wcale nie przyszedł, miał to wyjebane przecież. No, no.
Kto gra w tą grę, to niech wpisze w komentarzu. Mamy dużo zabawy teraz, bo jesteśmy dziewczyną.
Co mi głupoty?
Tak, jesteśmy dziewczyną, czyli mamą.
No. No, no. Szkoda słów.